Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Wyznacz równania stycznych do okręgu x kwadrat minus 4x plus y kwadrat minus 2y minus 4 równa się 0 równoległych do osi OY. Najpierw, żeby wyznaczyć równania tych prostych, tych stycznych, musimy narysować sobie to w układzie współrzędnych, no i narysować w tym układzie współrzędnych nasz okrąg. Czyli najpierw sobie tutaj biorę jakiś pomocniczy układ współrzędnych, tu będzie oś x, tu będzie oś y. No i teraz druga kwestia, jak faktycznie wygląda ten okrąg. W tablicy znajdziemy taki zapis. X kwadrat minus 2ax plus y kwadrat minus 2by plus c równa się 0. No i wtedy a i b są współrzędnymi środka okręgu, czyli środek okręgu ma współrzędne a i b. Natomiast promień można obliczyć z następującego wzoru, że promień do kwadratu to się równa a kwadrat plus b kwadrat minus c. No to na tej podstawie wyliczmy sobie a i b. Czyli tak, tutaj mamy minus 4x musi się równać minus 2ax, czyli minus 2ax. Co robimy? Dzielimy stronami przez x, czyli mamy, że minus 4 to się równa minus 2a, czyli 1a to się równa 2. Podobnie z b. Czyli piszemy minus 2y, minus 2y równa się minus 2by. Minus 2by, dzielimy stronami przez y, czyli mamy, że minus 2 to jest minus 2b, czyli nasze b to jest 1. Czyli środek naszego okręgu ma współrzędne 2 i 1. 2 i 1. No i promień, jaką wartość ma promień? Promień do kwadratu jest a kwadrat, czyli 2 do kwadratu, plus b kwadrat, czyli plus 1 do kwadratu, odjąć c, nasze c to jest to wyrażenie, czyli odjąć minus 4. Zobaczmy, ile z tego wyjdzie, czyli promień do kwadratu to jest 4 plus 1, czyli 5, dodać 4, czyli 9. Promień do kwadratu to jest 9, czyli promień to jest po prostu 3. Czyli środek naszego okręgu ma współrzędne 2 i 1. No i długość promienia to są 3 jednostki. 3, 3, 3 i 3. I jakoś tak mniej więcej wygląda nasz okrąg. I teraz mamy wyznaczyć proste, równoległe, styczne, równoległe do osi OY. Chodzi nam o taką prostą i chodzi nam o taką prostą. No i teraz przez jakie liczby one przechodzą na osi X? Ta prosta przechodzi nam tak, przez jedynkę, dwójkę i tutaj mamy raz, dwa, trzy. Czyli tutaj przechodzi przez piątkę, natomiast ta przechodzi tak, raz, dwa, trzy, tutaj przez minus jedynkę, bo zobaczmy, promień ma 3 jednostki, czyli 3 w prawo i 3 w lewo, czyli tutaj mamy 2 i 1, czyli minus 1, a tutaj mamy 5, czyli równanie tej prostej to będzie x równe 5, natomiast równanie tej prostej to będzie x równe minus 1 i to jest odpowiedź.